Dobry wieczór Państwu. Chwilę temu wystartowała 42. kolejka Polskiej Hokej Ligi przy Siedleckiego w Krakowie. Zapraszamy na starcie kolejki. Krążek na tafli, zażarta walka o gumę ostateczną, ale to już historia, bo już teraz Pasy raz jeszcze przemieszczają się w strefę ataku i strzał z dystansu. Nie wiem, na to, że będziemy mieli kontrę. Bukowski przed Stojanowiczem i powstrzymany przez Graborękę. Skopolodzie i teraz napędzają się czwórką Tyszanie, wykorzystany Junan do tej akcji. Bramkę Tomasza Fucika, Bizacki popełnia błąd, traci krążek i mamy otwarcie wyniku. I Antoni Dziurdzia, proszę bardzo, z bramką. Spójrzmy jeszcze raz, jak to wszystko wyglądało w powtórce. Strata krążka przez chyba piztowanego przez Dallas Stars zatrzymać, a tymczasem Kapica, jeszcze jedno takie podanie na środek tafli, jeszcze krążek odegrany do Wronki. No i Replast Unią Oświęcim, kiedy też wysoko bronili w tej pierwszej tercji, niezłe rezultaty dzięki temu uzyskiwali. Teraz groźnie było pod bramką Stojanowicza, który na raty wybronił to uderzenie Bizacki z dystansu. Gęsto tam okije jednych i zmienić tor lotu krążka, ale my już zmierzamy w drugą stronę. Wronka i Fucik, mamy 2-0. I krakowianie zdobywają bramkę, a my możemy zobaczyć, przepraszam, pomyłka z mojej strony. Damian Kapica z strzelcem bramki oczywiście, zawodnik z numerem 9. My rozpoczynamy drugą tercję. W niej Tyszanie wygrywają krążek. Jest to w sposób nie ujrzeliśmy w ciągu całego tego okresu w przewadze. Może o tym zaraz, bo teraz groźnie był. Jeszcze raz Bartłomiej Jeziorski chciał oszukać krakowską defensywę podopieczni Nika Zupancicia. Tymczasem hokeiści spod Wawelu i Marek Raczuk. Jeszcze jedna próba z tej samej strony przez trójkolorowych wyprowadzana i powstrzymywany z Naroż Galant. Sporo czasu czekał Galant. Szturc, wraca Husak do tercji i mamy uderzenie, które grzęźnie w siatce Roka Stojanowicza. Piękny strzał, który uruchomił jednocześnie tę grupkę kibiców z Tychów, których być może słyszeliście Państwo przed momentem. Korzystaniem bandy Szturc ma trochę miejsca na drugą stronę i teraz doskonale Rok Stojanowicz zdąży. Nie sięgnął go Polak, ale już Damian Kapica poradził sobie w odbiorze. Pozostawił ten krążek Polakowi, Polak na raty i mamy 3-1. Z pierwszym strzałem poradził sobie Tomasz Fucik, ale wobec dobitki, biorąc pod uwagę, iż był wysunięty, pozostał bezradny. Kluczowe tu jednak było zostawienie krążka przez Damiana Kapicę, który widział rozpędzonego środkowego swojej formacji. Dalekie podanie, opanował krążek Mroczkowski, teraz Mroczkowski, Szturc Mroczkowski, mamy 3-2.
A Krystian Mroczkowski, dostawiając kij ze strony backhandowej, lokuje krążek w samym okienku bramki. Nie zdążył z reakcją Rok Stojanowicz. Na taflę w trzeciej odsłonie po raz pierwszy rozpoczyna nam się trzecia tercja. Filip Komorski wygrał. Jerzek utrzymują się w posiadaniu krążka Krakowianie i teraz jęk zawodu. Marzec ładnie tam poradził sobie. Marzec Galant zwrócił krążek, rzucić wciąż przyparci do muru w tym zamku przez Tyszan. No i w końcu teraz notują czwartą z kolei Tyszanie, którzy, chociaż o tym może za moment, bo teraz groźnie sprawcem mogą już spróbować jakoś rozmieścić się Tyszanie. Mroczkowski ma trochę miejsca, zwrócił krążek Rok. Ale teraz jeszcze jeden błąd w defensywie drużyny tyskiej ze strony drużyny Pasów. Taka będzie odpowiedź ze strony tyskiej. Szymon Marzec nie zdążył jednak. Miał sobie kilka uwag do przekazania z Jeziorskim. Wygrywa Komorski to wznowienie i to. Ale tu jeszcze wszystko jest nierozstrzygnięte. Szediwy. No i o dużym szczęściu w tym uderzeniu, a Krakowianie, Patryk Wronka jednak strącony ten krążek i pędzi Wojciech Polak, żeby ten krążek z dala utrzymać. Kończy się to spotkanie 42. kolejki Polskiej Hokej Ligi, w której Cracovia nie dała ostatecznie wbić sobie tej bramki.